Witam serdecznie, tu Scuridad i kolejny odcinek serii Były sobie czołgi. Bohaterem tego odcinka jest IS-3. Bitwa standardowa na mapie kopalnie. Większość, znaczy połowa ósemek, reszta siódemki. No i nawet znalazły się czwórki. Działo to 122 mm, 390 średnich obrażeń i 225 penetracji. Na złocie jest tej penetracji 265. No i opcja tutaj, jako że jestem ciężkim czołgiem, chociaż w miarę szybki, to mógłbym spróbować jechać tam na góreczkę, no ale to zostawiam naszym medom. A sam tutaj pojadę sobie w stronę miasteczka. No i poczekam, co tam przyjedzie. I z trzeci, no czołg, każdy wie jaki to jest czołg. W miarę mobilny. W sumie dosyć szybki, szybko się porusza, gorzej już z obracaniem się, ale też daje radę. Pancerz niby słaby, ale dość ładnie skontowany, więc jak się nie ma tej penetracji powyżej 180, to ciężko go przebić od przodu. A tutaj sobie się próbuję jakoś przyczaić i sprawdzam, czy ktoś tu przypadkiem nie wyjeżdża. No i się pokazał T34, który przesadził, od razu wystrzelił prosto w ziemię. Ode mnie ładnie za 488. No już tu się wycofują. Ale jeszcze oberwał ode mnie strzała. No i tu już prawidłowo te czołgi robią. Wycofują się tam za góreczkę. Żeby tylko wychylać wieżę, której nie będę w stanie przebić, jeśli nie przyceluję w dowódcy. Tu już pierwszy strzelił od razu kierowca, standardowo na tym czołgu. Tiger 2 gdzieś tam w mieście siedzi. Tu dojechał od nas T34. No, pięknie przeciwnik pokazał wieżę, bo wieżę T34. Już jest na dobicie. Już tak skory do wyjeżdżania nie będzie.
Tu niestety znowu dostałem. Dobrze, że nie, kierowcy nie naprawiłem, bo znowu miał... O, kierowcę naprawiłem. Ale znowu dostałem od kierowcę. Niestety rykoszet. Ale ciężko będzie trafić w tej pozycji te czołgi. Jak teraz T-34 się wykaże. Ale się nie za bardzo wykazał. Tiger dwójka z drugiej strony, więc daje szansę, że tutaj ładnie pociśniemy. O, wyjeżdża Super Pershing. I bardzo ładnie pokazał mi bok. Strzał w pierwsze kółko na gąsienicach. On mnie z przodu nie jest w stanie przebić. No już zostaje wykończony. To próba strzału we włas dowódcy, ale nieudana. Pod takim kątem bardzo ciężko było go przebić. No, ale spróbować nie zaszkodzi. Widzę, że się wycofali, więc trochę podjadę. Jak na razie 7-4 dla nas. T-34 na full HP wyjechało bardzo ładnie. Tutaj nie wiem, co się stało. On T-44 na full HP. Nieładnie. Ale już za chwilę będzie miał już ponad mniej niż połowę. No i z górki ładnie klepią. Wspomagają nas. Już tutaj wszyscy, większość czołgów przeciwnika jest na dobicie. Jeszcze strzał z porta. No i tutaj z tej strony Tiger P został, po tamtej stronie Pantera i Pałka się kryją. Praktycznie koniec meczu. 13-5 dla nas. Pantera już wyparowała też. Na szczęście Tiger P na gąskach, więc mogę spokojnie przycelować w dolną płytę i strzelić ładnie. F401.
No i koniec meczu. Standardowo na koniec meczu to statystyki. Wsparcie oraz snajper dostałem. Bardzo ładnie 3200 damage'u. 40 000 zarobiłem na czysto. No i bitwa jak najbardziej udana. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek mojej serii.